Cześć, witajcie, jestem KlivenPL, a dzisiaj mam dla Was już trzeci y, odcinek serii Platformówka w Game Makerze. Em, dzisiaj zajmiemy się tworzeniem naszego przeciwnika, którego będziemy mogli y, zabić y, w iście oldschoolowym stylu, czyli po prostu skacząc mu na głowę. Y, no dobrze, więc szybka powtórka, co zrobiliśmy ostatnio. Zrobiliśmy takie klocuszki, które e, po uderzeniu dadzą nam coina i drugi raz już nie da ich się użyć, tylko raz można je użyć. No dobra, zacznijmy. Na początku zrobimy sobie szybciutko sprite'a naszego wroga. Ja, ja to zrobię w ten sposób, że zduplikuję, że zduplikuję naszego sprite gracza i zmienię nazwę na S P R, S P R, um, wrog. <clears throat> Oczywiście ma być to wycentrowane. Edytujmy sobie szybko. Nie potrzeba nam jest e, tych dwóch obrazków, wystarczy nam tylko ten. I teraz zróbmy jeszcze animację jakby takiego wgniatania się tego naszego wroga, jaka była w Mario. Ja to robię w ten sposób, że po prostu biorę to, wklejam, kopiuję i wklejam. Tutaj teraz klikam um, Transform, Scale, oznaczam to. Nie, przepraszam. To oznaczam. I teraz po prostu tutaj tym sobie manipuluję. Teraz wystarczy, że tutaj to łapiemy. OK. Wklejamy. Transform. Scale. Znowu zmniejszamy. Zaznaczamy i przenosimy na dół. Scale. I teraz mamy tutaj podgląd, tak, tak, tak będzie wyglądała nasza, nasza animacja. Oczywiście będzie ona wolniejsza potem. <clears throat> I jeszcze teraz zmieńmy kolor naszego wroga. Ja to robię tak, że tutaj images, um, um, gdzie to było? U, u, um, chwilunia, invert. O, mój wróg będzie wyglądał po prostu tak. Możecie robić no jak chcecie. Oczywiście, um, ok, zmieniła się nazwa. I teraz e, zróbmy sobie zróbmy sobie um, object naszego wroga. Po prostu skopiujmy object naszego gracza, wpiszmy obj um, wróg.
Dajmy OK, żeby się zmieniła nazwa. Oczywiście ma być solid. I teraz usuwamy tak, usuwamy to set, set friction, czyli tarcie. To zostawiamy, jak jest i usuwamy cały space po prostu. <clears throat> Przechodzimy w step i oczywiście nasz kod. I teraz możemy sobie usunąć tutaj um, trochę naszych danych. Możemy usunąć w ogóle całe to. To. Spację też. Nie mogę zaznaczyć. No co jest. Um, to nam też nie jest potrzebne. Generalnie możemy usunąć wszystko oprócz tego. E, teraz e, zróbmy sobie na początek, wejdźmy jeszcze w Create i ustalmy sobie parę zmiennych. Um, ok. Randomo. Albo nie, na początku e, wróg dead, wróg kill, albo nie, zabicie wroga i randomowy <clears throat> randomowy um, randomowy ruch wroga równa się choose jeden, dwa. Ok, tłumaczę. Tworzymy sobie no, zmienną wróg dead, zabicie wroga. Potem, to, potem się okażą, po, po co one są potrzebne dopiero później, kiedy będziemy to wykorzystywać. A to jest e, randomowy ruch wroga, ponieważ gdy się nasz wróg stworzy, znaczy no, przy nowym levelu, chcemy, żeby on zaczął się ruszać albo w prawo, albo w lewo, więc tutaj właśnie jest ten random, czyli po prostu wybiera, choose, czyli to znaczy wybierać, jeden albo dwa. I teraz if choose, a nie, okej. Tutaj skopiujemy to, równa się jeden, um, speed, h speed równa się cztery, if równa się dwa, A speed minus cztery. I tłumaczę wszystko. <clears throat> Jeżeli po prostu wybierze nam jedynkę, czyli tu, wtedy wróg sam będzie się ruszał w prawo z prędkością cztery, bo taka jest ok dla wroga. Znaczy możecie tu wstawić co chcecie. A jeżeli dwa, po prostu będzie się ruszał w lewo z prędkością cztery. Proste, prawda? Okej. Um, um, okej. Step, wchodzimy. Um, radzę jeszcze sobie otworzyć tutaj to, to takie drugie okno, będzie ono, będzie ono nam bardzo pomocne. <clears throat> Na początku um, zróbmy, że, jeż, że żeby nas po prostu wróg, to pokażę. <clears throat> Przepraszam. Um, ups. Um, a to dziwne. Okej. Okay. Um, żeby nasz wróg e, odbijał się od tych klocków. W ogóle od wszystkiego, żeby jak, jak idzie w tą i dojdzie do tego, żeby się po prostu odbijał. To będzie taki bardzo podstawowy wróg, który po prostu idzie w prawo, w lewo i nas nie śledzi, ale później, jeżeli będziecie chcieli, piszcie w komentarzach, będziemy mogli zrobić wroga, który po prostu będzie nas śledził, jak, no jak do niego um, podejdziemy. <clears throat> Dobra. If not place three x x plus pięć plus trzy może damy. X plus trzy przecinek y <clears throat> um, speed równa się minus cztery. If not place three <clears throat> x minus trzy y speed równa się cztery. Przepraszam, jakiś mam kaszel straszny. No okej, czyli <clears throat> jeżeli miejsce nie jest wolne, wykrzyknik zaprzecza temu, co jest tutaj. Ym, oddalone od, o trzy piksele w prawo, o tej samej wysokości, wtedy ym, idzie nasz w drugą stronę, bo to jest w prawo, więc ma iść w lewo, a tu w lewo oddalony o trzy, o trzy kratki, znaczy o trzy piksele, wtedy ma iść w prawo. <clears throat> Dobra, zobaczmy, czy to działa. Weźmy tu sobie um, trawę naszego wroga. Oczywiście jeszcze zapomniałem, tu trzeba zmienić sprite na to. Ok. Save'nijmy sobie i klikniemy play.
I chyba niestety co, coś nie działa, tylko nie wiem co. Um, weźmy jeszcze raz play. Dobra. Ja to w teście, gdy, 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 gdy testowałem ten mechanizm, nie dawałem place free, tylko dawałem place empty. Zobaczmy. <clears throat> Hmm. A, no oczywiście, mi się ciągle to myli, to powinno, powinno być H-speed. I tu chyba free te też może być, ale już zostawimy na empty. Oczywiście tu chodzi H-speed, no bo H-speed no to jest prędkość horyzontalna, a V-speed to jest prędkość góra-dół. Mi się pomyliło i w tym momencie po prostu nasz wróg szedł cztery, cztery, nawet nie szedł, cztery klatki, tak lekko, tak jakby, jakby lekko podskoczył do góry. A tutaj po prostu próbował iść w dół, ale musi, <laughs> ale z niezbyt dobrym skutkiem. Dobra, zobaczmy teraz. Jak widać, działa. Odbija się w prawo, odbija się w lewo. No to e, dobrze. <clears throat> Teraz e, jeszcze, zanim przejdziemy dalej, zamknę to i przejdźmy sobie do naszego gracza. Step, e, znaczy dodajmy nowy event, um, keyboard letters R i control, dodajmy kod i um, room, room restart. Po prostu chodzi nam o to, że jak klikniemy R, to żeby się restartował na nasz poziom. To będzie tylko tak, takie chwilowe, żebyśmy po prostu zobaczyli, czy <clears throat> ta randomowość ym, ym, działa. No właśnie działa. Idzie albo w lewo, albo w prawo. Jest to po prostu randomowe. Tak samo na którym mamy na przykład monetę i klikniemy R, to się wszystko resetuje. Dobra. To teraz możemy przejść do tego, że po prostu, no, że no, co się stanie, kiedy jakby zdepczemy naszego wroga. If place meeting, jeżeli y, miejsce spotkania jest w punkcie x, x plus, plus pięć, Nie, nie, nie. X ym, minus pięć ym, obj gracz. Czyli jeżeli nasz gracz znajdzie się pięć, pięć pikseli wyżej niżeli nasz, nasz wróg jest, wtedy then, nie, zrobimy to tak. Wróg dead równa się true. <clears throat> Wróg dead, no, czyli, czyli po prostu nasza jakby tamta zmienna, którą utworzyliśmy, yy, zmienia wartość swoją na, na, na true. I, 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 i chwilunia. Muszę teraz pomyśleć. A no tak. With obj gracz speed minus siedem. Już mówię. Czyli ym, z obiektem y, obj gracz, czyli z naszym graczem, żebyśmy tak lekko podskoczyli. To jest taki fajny efekt, dodaje to, dodaje to po prostu e, fajności e, naszej grze. Zobaczmy, czy nasz podskok działa. Działa. Tylko że jak, tylko, że, że, że jak widać, teraz generalnie możemy cały czas y, sobie za-, zabijać nasze, naszego wroga, a tego nie, nie chcemy. Chcemy tylko, żeby mógł, żebyśmy mogli go raz zabić. Więc dopiszmy and wróg dead równa się zero. Czyli jeżeli nasz wróg żyje. A, ups. Możemy raz, a teraz już nie można. Tylko jeszcze jestem ciekawy. Okej. Chwilunia. Dobra. <clears throat> Wszystko ładnie działa. Teraz musimy dodać, co się, co się ma stać, no jak po prostu zabijemy naszego wroga. If wróg dead równa się jeden, image speed, czyli prędkość animacji równa się zero przecinek sześć. Możecie to sobie zmienić, jak chcecie. Um, czyli po prostu nasza animacja tego wroga ruszy, czyli jakby on będzie, będzie się tak skurczał. I teraz jeszcze trzeba dodać czas, po którym ma zostać on zabity. Więc tutaj jeszcze raz otworzę, bo zapomniałem nazwę tego po prostu. Um, zabicie wroga. Skopiuję to sobie.
Zabicie wroga plus plus. To oznacza, że będzie się cały czas dodawał jeden punkt, czyli do, do tego zera będzie się cały czas dodawał jeden punkt, to będzie rosło jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, tak w nieskończoność. Ale chcemy, żeby się, czyli tak, if zabicie wroga równa się osiem, to możecie to zmieniać w zależności, jak długa jest wasza animacja. Mamy tam około czterech, czterech klatek, więc osiem to będzie po prostu dobre, bo, bo, bo nasza animacja jest dwa razy po prostu wolniejsza prawie. Więc, czyli jeżeli tak będzie się cały czas zwiększało i aż w końcu osiągnie liczbę osiem, then, tego nie trzeba pisać, ale ja lubię, then in instance destroy, destroy, wtedy po prostu się niszczy. Zobaczmy. Jak widać, działa. Gdy naskoczymy na, na naszego wroga, po prostu on jakby tak nam, nam się kurczy. Tylko że jeszcze, jak widzimy, gdy na niego naskoczymy, on dalej idzie. A no, może nie niektórzy to lubią, ale ja bym wolał, żeby on się jednak zatrzymał. Ym, tutaj dodajmy przed tym, albo prędkość horyzontalna wynosi zero. Jak widać, teraz nasz wróg się zatrzymuje, a po chwili po prostu się niszczy. Zobaczmy. Ok. Tylko że jak widzimy, gdy teraz jakby tak w niego wlecimy, to wtedy, to wtedy on się zabija, a tego nie chcemy. Więc tutaj chwilunia, muszę pomyśleć. Tutaj pięć, tu pięć, a tu trzy. Ale jeszcze, tylko, jeszcze tego nie róbcie, po prostu poczekajcie chwilę, bo muszę to przetestować. Nie. Więc jednak tutaj było dobrze. trzy, trzy, a tu pięć. A dajmy tutaj cztery. No dobra, zobaczmy, czy to działa.
No, coś tu jest nie tak. No dobra, ale zobaczmy, czy to może, może się naprawi po prostu wtedy, kiedy zrobimy, żeby nasz gracz wracał na początek gry, no jak dostanie po prostu, znaczy no jak, no jak dotknie wroga, nie w tym miejscu, w którym by chciał. Wejdźmy w step gracza. Tutaj. If place meeting x, x plus trzy, y, oby wróg, czyli jeżeli po prostu dotknie gracza, od, znaczy, czyli jeżeli dotknie wroga od lewej strony, no, to, to jest od prawej, no ale plus trzy i, w, i od strony gracza, i od strony wroga, no to jest po prostu lewe, czyli do, dotknie go od lewej strony. Ym, to wtedy x równa się x start, co zaraz zrobimy tą zmienną, y równa się y start. Kopiujemy to sobie, wklejamy x minus trzy, wklejamy y minus, minus trzy. Czyli po prostu jeżeli wróg jakby na nas spadnie. I teraz musimy zrobić zmienną. Weźmy w create gracza x, znaczy x start równa się x, y start równa się y. Czyli po prostu zmienna x przypisuje się x startowi. Mam nadzieję, że to rozumiecie. Dobra, wejdźmy tu. Jeszcze chyba nie, nie, nie dałem tych średników, tak mi się wydaje, no. Dobra. Save'nijmy i play. Jak widać, działa. A zobaczmy, czy możemy... Tak. Możemy go po prostu normalnie zabijać. A jeżeli... Albo od tej strony? Od tej strony coś nie działa, nie wiem dlaczego. A nie działa. Tylko że um, dajmy tutaj może cztery. Albo pięć nawet. pięć to jest zawsze taka bezpieczna liczba. Okej.
Jak widać, mam, mamy jakby tutaj takiego laga, ale to już chyba on nam nie zaszkodzi naszej grze. Ale jeszcze raz zobaczę. Chwilunia. O nie, okej. Wszystko ładnie działa. Wróg nasz mo-, może zabić, znaczy zabić, cofnąć do, do pozycji startowej. No dobrze, to by było chyba na, na tyle w tym poradniku. Piszcie, co chcecie w następnej części, może, nie wiem, może jakiś system życia, nie wiem, może jakieś punkty, nie wiem, piszcie po prostu. Film został nagrany specjalnie dla, dla portalu, pol, portalu spryciarze kropka p l, więc wszystkich youtubowców zapraszam na mój kanał kliven kropka p l, na spryciarze kropka p l. No i co, dzięki, cześć!